On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West.
Lucky Luke.
Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair, autant que Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke.
Mięczak.
Bang, bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke. Des hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Widzicie tego samotnego żelaznego wierzchowca jadącego przez Dziki Zachód? Lucky Luke właśnie nim podróżuje. Oczywiście razem z nieodstępnym wesołkiem. Co prawda nie pierwszą klasą, ale zawsze to lepsze niż zdzieranie podków na szlaku.
My friend Lucky Luke's on that train, and if I ever catch up to him, I'm gonna surprise him.
Mój przyjaciel Luke jest w tym pociągu. Jak go dogonię, zrobię wszystkim niespodziankę. Pan do miasteczka Pęknięta Ostroga? Tak, jestem Lucky Luke. Ma pan szczęście spotkać doktora Philo Beckera z Filadelfii, który oferuje panu jako pierwszemu klientowi swoje słynne lekarstwo na wszystko. Lumbago, odparzenia odsiodłowe, niestrawność i zastrzały pod paznokciami. Oraz na pękające pięty za $1.
Well, now, that's mighty powerful stuff.
To chyba bardzo silny medykament. Na szczęście cieszę się dobrym zdrowiem.
Lucky for me, I'm in good health. I'll mosey along and get Jolly.
Pójdę do bagażowego po wesołka.
I knew I could catch him.
Wiedziałem, że go dogonię.
Now I can ride the rest of the way.
Teraz spokojnie dojadę do końca trasy.
End the line, last stop, Broken Spur.
Koniec trasy. Wysiadać.
Everybody out.
Let's go, Jolly.
Ruszamy.
Everybody out means much, too.
Kundle też.
Well, I'll be if it isn't that wandering guard dog, Bushwhack.
A niech mnie, jeśli to znowu nie ten wędrujący drapichrust.
Yes, it is, and I wish he'd wander off.
Szkoda, że nie wywędrował gdzieś na dobre. Wygląda na spokojne miejsce. Chyba polubię ten słynny Dziki Zachód, gdzie bizony swobodnie wędrują.
They don't call it wild for nothing, Tenderfoot.
Nazywają go tak nie bez powodu, mięczaku.
Did I hear a discouraging word?
Ktoś stara się mnie zniechęcić?
A tenderfoot.
Mięczak.
Let's give him a real Western welcome.
Zróbmy mu powitanie mięczaka na Dzikim Zachodzie. Widzę pierwszych klientów. Jesteście panowie zainteresowani buteleczką?
Pan doktor Baker przeżywa zwykłe powitanie gościa ze wschodu.
Yeah! Whoa! Keeping you up,
Trzymasz się? No to hop!
<laughs>
Koniec zabawy. Podrzucić gdzieś pana? Dość już mam podrzucania. Zawieź mnie do najbliższej kasy. Wracam na cywilizowany wschód. Zły człowiek zajął moje miejsce. Gdy rozstałem się z doktorkiem, udałem się na przedmieście, by pożegnać starego przyjaciela. Miasteczko Pęknięta Ostroga znowu straciło zacnego obywatela. To także dla mnie wielka strata. I dla mnie.
This sort of scene always gets to me.
Nazywam się Jefferson i byłem adwokatem poczciwego Badiego, choć właściwie powinienem powiedzieć Harolda Lucjusza Badmingtona.
Never knew his real moniker.
Niemożliwe, że to było jego prawdziwe nazwisko.
Would you gents care for a lift?
Podwieźć panów?
My carriage is at your service.
Przeszły mnie dreszcze.
Thanks, but not on your life.
Dziękuję, może innym razem.
Or mine, even.
Chociaż raz chciałbym zawieźć kogoś do miasteczka, a nie na cmentarz.
Just once I'd like to drive somebody into town.
Dzięki, Luke.
If this keeps up, I'll never get my seat back.
Jak tak dalej pójdzie, to nigdy nie odzyskam swojego miejsca.
What's the rush, boss?
Po co ten pośpiech, szefie?
With old Batty gone, his ranch is up for grabs.
Starego Badiego już nie ma, więc można się dobrać do jego rancza.
Exactly. And I'm gonna stake my claim.
Zamierzam upomnieć się o nie.
They don't call me Jack Rabbit for nothing.
Nie na darmo nazywają mnie pamiętliwy Jack Grabbit.
Yeah, the old Batty's friend will make you the biggest ranch baron in the territory.
Dzięki terenom Badiego zostaniesz największym rancherem w okolicy.
Careful, boss. Batty's caretaker might still be around.
Ostrożnie, szefie, w okolicy pewnie ciągle jest jego pomagier.
Sam? A mountain man?
Mówisz o Samie, człowieku z gór?
That old hermit doesn't scare me.
Nie boję się tego starego odludka.
Of course, he could make me a little cautious.
Chociaż czasem powinienem być ostrożniejszy.
If there's anything I hate worse than a claim jumper, it's three claim jumpers.
Nie cierpię jednego łowcy majątków zmarłych, a co dopiero trzech.
Boss, let's vamoose.
Szefie, zwiewajmy stąd.
One lucky shot won't make me turn tail.
Jeden przypadkowo celny strzał nie zmusi mnie do ucieczki.
Consider my tail turned.
Chyba jednak stąd odjadę.
Yeah! Tarnation, them was gunshots.
Słyszałem strzały. Z rancza Badiego.
Could be trouble.
To może oznaczać kłopoty.
Ooh, I wish you wouldn't do that.
Żeby choć raz tego nie zrobił. Banda Jacka Grabita. Jack Grabbit, powinienem się od razu domyślić, że po śmierci Badiego będziesz chciał zagarnąć jego ranczo. Tamten miły pan trzyma dla mnie miejsce na siodle. Obawiam się, że ranczo Badmingtona jest już zajęte. Przeczytaj tę depeszę.
What?
Co takiego?
Batty's nephew from England inherits the ranch?
Bedy zapisał je swojemu bratankowi z Anglii?
Yep, he's arriving on the morning train.
Przyjedzie rannym pociągiem.
As sure as my name's Lucky Luke, I aim to see he gets what's a-coming to him.
Dopilnuje, by dostał to, co mu się należy.
Get ready, boys.
Przygotować się, pociąg będzie punktualnie.
We'll make
Bratanek Badiego pożałuje, że kiedykolwiek usłyszał o pękniętej ostrodze.
Yeah, he'll turn right around and hightail it And the boss will get the ranch.
Tak, ucieknie z podwiniętym ogonem do Anglii. A szef dostanie rancho.
Broken spur.
Pęknięta ostroga, uwaga na stopień.
Watch your step. And you, Tenderfoot, better really watch your step.
A ty, mięczaku, lepiej uważaj, gdzie chodzisz.
Tenderfoot, that's him.
Mięczaku? To on.
I say, we're being met.
Uroczyste powitanie.
Gotcha. Let's dunk him.
Zrobić mu łaźnię?
That's quite unnecessary.
To niepotrzebne. Wziąłem kąpiel przed wyjazdem z Londynu.
I bathed before I left London.
You made a big mistake coming to Broken Spur, Badminton.
Przyjazd tu był poważnym błędem, panie Badminton.
Badminton? Me?
Ja?
Oh, I'm afraid it's you, gentlemen, who've made the mistake.
Obawiam się, że to panowie popełnili poważny błąd.
My butler is quite correct.
Mój kamerdyner ma rację.
If it's Waldo Badminton you seek, I am he.
Jeśli życzycie sobie poznać Waldo Badmintona, to służę swoją osobą.
<laughs> Now that's a real tenderfoot.
To on, brać go!
Get him! <laughs> Okay, boys, get the tarpaulin.
A teraz, chłopcy, na płachtę go.
Ah, yes. I've read of this quaint welcoming ceremony.
Czytałem gdzieś o tej osobliwej ceremonii powitalnej.
One moment, if you please.
Chwileczkę, panowie.
Jasper, hold these for me.
Jasper, bądź łaskaw.
As you wish, sir.
Tak jest, sir.
That's it, boys. Give it to him.
Zaczynamy.
Most curious custom.
Bardzo osobliwy zwyczaj.
A little more bounce, if you please.
Jeszcze trochę, skoro panowie są tak mili.
You heard the man.
Słyszałeś? Mocniej.
Put your back into it.
Much better. Thank you.
Tak jest o wiele lepiej, dziękuję.
Haven't had this much fun since my gymnasium days at Oxford.
Nie bawiłem się tak wybornie od studenckich czasów w Oksfordzie.
Ah, a bit of all right.
Hey, boss, I'm getting tired.
Szefie, ja się zmęczyłem.
I reckon I'd better put a stop to this.
Czas zakończyć tę zabawę.
Hold on a minute, Luke.
Chwileczkę, Luke.
Old Batty wanted me to see if his nephew had the right stuff before I turned the ranch over to him.
Stary Bedy chciał, żebym osobiście sprawdził, czy jego bratanek jest dość twardy, zanim przekażę mu rancho.
Come on, boys.
Dobra, pokażcie mu, do czego tu służy powróz.
Let's show this rude some rope trick. What's the use? He wouldn't even notice.
Bez sensu, nawet nie zauważy.
Yeah, I'm bored. Then I'll take care of him myself.
To się robi nudne. Wobec tego sam się nim zajmę.
Come, Jasper, these quaint locals are through with me.
Jasper, możemy iść. Ci osobliwi tubylcy chyba już wszystko załatwili.
Apparently not quite.
Odnoszę wrażenie, że jeszcze nie.
How do you like this, Tenderfoot?
Co powiesz na to?
Quite invigorating, though that rock ahead may prove challenging.
Bardzo orzeźwiające, aczkolwiek ten głaz przed nami może się okazać ambitnym wyzwaniem.
I think the tenderfoot's proved himself plenty.
Moim zdaniem mięczak pokazał, co potrafi.
I reckon it's time to help him out.
Trzeba mu pomóc wydostać się z opresji.
He's okay.
Jest w porządku.
I can sure turn the ranch over to him.
Mogę z czystym sumieniem przekazać mu rancho.
Nicely done, sir. Thank you, Jasper, but I must share credit with this gentleman.
Moje wyrazy uznania, sir. Dziękuję, Jasper, ale ten zaszczyt winienem podzielić z tym dżentelmenem.
The name's Lucky Luke.
Nazywam się Lucky Luke.
Yep. Keep out of this, you meddling cowpoke.
Właśnie. Nie mieszaj się do tego kowboju.
There's that nice man in an empty seat again.
Znów ten miły pan i wolne miejsce dla mnie.
Hey!
But he didn't have to give up his seat.
Nie musiał ostępować mi miejsca.
You ain't heard the last of me, Luke.
Jeszcze się spotkamy, Luke.
What an unruly chap.
Cóż za typ. I ciebie, mięczaku.
That goes for you too, Tenderfoot. I'm gonna have that ranch of yours, and nothing will stop me.
Dostanę twoje rancho. Nic mnie przed tym nie powstrzyma.
I took the liberty of getting the luggage, sir.
Pozwoliłem sobie zatroszczyć się o bagaże, sir.
Good man, Jasper.
To miłe, Jasper.
Let's mosey on out to your new spread.
Zatem jedziemy na pańskie włości.
All right, Beastie, mosey.
Słucham, sir.
Didn't you hear me?
Koniku, wolno naprzód. Nie rozumiesz?
Ambulate. Bear with him.
Naprzód.
He's new in town.
Trzeba to wytrzymać, w końcu jest tu nowy.
I must insist that you proceed immediately.
Żądam, żebyś natychmiast ruszył.
You might try giddy up, partner.
Spróbuj wiowiśta.
Giddy up? Oh, dear.
O rany.
I say, look at him go.
Pięknie idzie.
Isn't that nice?
Czy to nie miłe?
Now my friends are following me.
Teraz moi przyjaciele jadą za mną.
This is a bit much.
Trochę za szybko.
All right, Beastie, desist.
Dobrze, koniku, zwolnij.
I must insist you cease.
Mówię ci, żebyś zwolnił.
Hold it right there, stranger.
Stać!
I would be delighted to if this headstrong horse would oblige.
Z przyjemnością, jeśli ten koński łeb posłucha. Co trzeba powiedzieć?
Perhaps you could tell me the opposite of giddy up. Yike! The word is whoa! Thank you, sir. A most effective word.
Dziękuję. To bardzo skuteczne słowo.
I must remember it.
Muszę je zapamiętać.
I see you two have met.
Już się poznaliście.
We sort of bumped into each other.
Jakby to rzec, wpadliśmy na siebie.
Now, Sam, I want you to meet Buddy's nephew, Waldo, your new boss.
Chcę ci przedstawić Walda, bratanka Badiego. To twój nowy szef.
Been expecting him, Luke.
Już się nie mogłem doczekać.
Come on in, Sonny. I'll show you around.
Wejdź, synu, oprowadzę cię.
Well, it certainly is rough and ready.
No cóż, warunki surowe, ale czysto.
Of course it's ready.
A jak ma być, skoro sam sprzątałem?
I tidied it up special. I must have a chat with the housekeeper.
Muszę bezzwłocznie porozmawiać ze sprzątającym.
You're looking at him, Jasper.
Stoi przed tobą.
Yeah! Good gracious, what is that fearful aroma?
Wielkie nieba. Co to za przerażające zapachy?
That's dinner!
Kolacja? Gulasz z pęczakiem.
Slumgullion stew! Ugh, I must have a chat with the cook.
Muszę pomówić z kucharzem.
You're looking at him.
Patrzysz na niego.
Dear me!
Carry on, Jasper.
Poznaj resztę służby, zaś pan Luke i ja obejrzymy moje włości.
Get acquainted with the staff while Luke and I survey my holdings.
Ready to ride, Waldo?
Gotowy?
Coming, Mr.
Już idę.
Luke. Smashing day for the canter.
Wymarzony dzień na konną przejażdżkę.
Huh? Think of it this way.
Spokojnie, jak już wsiądzie na ciebie, to przynajmniej nie będę musiał na niego patrzeć.
Once he mounts up, you won't have to look at him. Yeah, jolly!
Jolly-ho, old chum.
Wiokoniku?
They must be playing a new game called Tally-Ho.
Pewnie nowa zabawa. Nazywa się Wiokoniku.
Hey, did you get a load of that badminton dude in his red coat?
Widzieliście Badmingtona w czerwonej kapocie?
That coat gives me an idea that'll get rid of him for good.
Ta kapota podsunęła mi pomysł, jak się go skutecznie pozbyć.
Yep, Waldo, old Daddy left this all to you.
Stary Buddy zostawił wszystko tobie.
It's utterly marvelous.
Jest wprost bajeczne.
This Tally-Ho is a very quiet game.
Wiokoniku to bardzo spokojna zabawa.
The Badminton Ranch is the best grazing land in the territory.
Rancho Badmingtona ma najlepsze tereny i pastwiska w całej okolicy.
No wonder Jack Rabbit wants to steal it.
Nic dziwnego, że Jack Rabbit chce je dostać.
By George, no one will chase me away from my inheritance.
Nikt nie przegoni mnie z rodowej posiadłości.
That red coat will drive this bull crazy.
Ta czerwona kapota rozwścieczy byka.
Oh, a big frisky dog.
Duży i rozbrykany pies może chce się bawić w wiokoniku.
Maybe he wants to play Tally-Ho. He plays too rough.
Brutalnie gra.
I say, I believe that beast has taken an instant dislike to me.
Chyba to zwierzę chwilowo nie darzy mnie sympatią.
Oh, I should be secure up here.
Tu powinno być bezpiecznie.
On second thought, it appears not.
Chociaż po namyśle stwierdzam, że raczej nie.
I reckon I'd better take the bull by the horns.
Pora chwycić byka za rogi.
Oh, that'll do in the do.
To go naprawdę załatwi.
This is better than I hoped.
Idzie lepiej niż myślałem.
We'll get rid of that meddling Lucky Lou, too.
Przy okazji pozbędziemy się wścibskiego Lucky Luke'a.
Whoa! Easy, boy.
Spokojnie.
Simmer down.
I say, good show, Bad.
Doskonała sztuczka.
Anything I could do?
Mogę w czymś pomóc?
Yep.
Tak.
Be much obliged if you'd remove your red coat so I can let this critter go.
Byłbym zobowiązany, gdybyś zdjął ten czerwony kubrak. Z przyjemnością.
Delighted.
Hey!
W nogi.
Move it!
Micha na stole. Brać i wiosłować.
I believe he means dinner is served, sir.
Zapewne chciał pan powiedzieć, że podano kolację.
Sam cooked the dinner, sir, and I have the sad duty of serving it.
To dzieło Sama, zaś ja, z przykrością to mówię, mam ją podać.
Come, come, I'm famished.
Jestem strasznie głodny.
<laughs> I say, what is this?
Co to?
Old Batty's favorite, rattlesnake stew with cactus sauce.
Ulubiona potrawa Badiego. Gulasz z grzechotnika w kaktusowym sosie.
Oh, funny, I'm not as hungry as I thought I was.
To dziwne, ale już nie jestem głodny.
Oh, boy, these nice people are sharing their dinner with me.
Ci mili ludzie podzielili się ze mną kolacją.
Yeah, it's awful, but we dogs are too polite to send it back.
Wstrętne, ale my psy jesteśmy zbyt grzeczne, by zwracać potrawy do kuchni.
After that hearty dinner, Waldo and I rode into town to hire some hands to work his ranch.
Po tej zdrowej i pożywnej kolacji Waldo i ja udaliśmy się do miasta, by wynająć pomocników do pracy na rancho.
And I was happy to see he changed into Western Bud.
Z przyjemnością patrzyłem, jak zmieniał się w typowego pioniera Dzikiego Zachodu.
Well, I'm happy to see you changed into Western Bud, Waldo.
Z przyjemnością patrzę, jak się zmieniasz w typowego pioniera z Dzikiego Zachodu.
I say, are you sure my attire is suiting?
Na pewno mój strój jest stosowny do sytuacji, przynajmniej trochę lepszy niż ten czerwony.
It certainly beats that awful red number. Little did I know that Jack Rabbit was already in town stirring up more trouble for Waldo.
Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że Jack Rabbit zaczął podjudzać miasteczko.
Listen up, man.
Słuchać uważnie.
I want to stir up more trouble for that Waldo dude.
Trzeba wszystkim pokazać, jaki on jest.
So if he shows his face in here, you know what to do.
Jeśli pokaże się tutaj, wiecie, co robić.
Count on us. We know what to do.
Możesz na nas liczyć.
Good. There's more where this came from.
Dobra, mamy tego więcej.
If you get rid of the tenderfoot.
Ale jak się go pozbędziecie?
Another shot of cider, Jack?
Jeszcze szklaneczka jabłecznika?
Sorry, George. Gotta go.
Niestety nie, George, muszę już iść.
Just take care of a special bottle.
Pilnuj moją flaszkę.
This way, Waldo.
Tędy.
Looks ominous.
Nie wyglądają zbyt przyjaźnie.
Watch your step, Waldo.
Uważaj na język.
Good evening, gentlemen.
Dobry wieczór panom.
I'm looking for a few stout fellows to assist me at my ranch.
Szukam zdrowych i silnych mężczyzn do pomocy na rancho. Dobra płaca, wolne weekendy i podwieczorek o 17.
Good pay, weekends off, and high tea every day at 5.
Okay, boys, let's throw this tenderfoot out of here.
Dobra, chłopaki, trzeba wykopać stąd tego mięczaka.
Ah, fisticuffs.
Boks tradycyjny.
I was quite adept at it in my youth.
Kiedyś byłem w tym niezły.
Pretty fancy footwork, Waldo.
Niezła praca nóg.
You're rather swift yourself, Luke.
Ty też jesteś niezły.
Hey, watch where you're going.
Patrz, gdzie lecisz.
You almost smashed Jack's special bottle.
Niewiele brakowało, a stłukłbyś butelkę Jacka.
You handled yourself pretty good, partner.
Przepraszam. Nieźle sobie poradziłeś.
Not really. I seem to have soiled my shirt.
Niezupełnie. Zabrudziłem nieco koszulę. Jestem w kiepskiej formie.
Bad form, you know.
Come and get your morning victuals.
Pora na micha, chłopcy.
I believe he means breakfast is served.
Zapewne chciał pan powiedzieć, że podano śniadanie.
Exactly what I mean.
Właśnie.
I say, this bronc busting does give one a frightful appetite.
Ranne, konne przejażdżki niesamowicie pobudzają apetyt.
You're becoming a real cowpoke, Waldo.
Powoli stajesz się prawdziwym kowbojem.
You're too kind, Luke.
Jesteś bardzo uprzejmy.
Sam cooked the breakfast, sir, and once again I have the sad duty to serve.
Śniadanie przyrządził Sam, zaś mnie pozostał przykry obowiązek podania do stołu.
Scrambled buzzard eggs and buckthorn biscuits.
Jajecznica z jaj myszołowa. Bardzo solidne śniadanie, jak betonowa zaprawa.
We dogs love big breakfast.
My psy uwielbiamy obfite śniadania.
Oh, but even we have to draw the line somewhere.
Ale nie możemy przekraczać pewnych granic.
Waldo and I headed into town for supplies and some breakfast.
Pojechaliśmy do miasteczka po zakupy i na śniadanie.
Don't forget, sir, you promised me a sandwich and the London newspapers.
Proszę pamiętać o kanapce dla mnie i londyńskiej gazecie.
Righto, Jasper, carry on.
Załatwiony, Jasper.
Ah, the wide open space is empty and peaceful.
Te przestrzenie, takie puste i spokojne.
Don't you agree, Luke?
Zgodzisz się ze mną?
Nope.
Nie.
There they are.
Tam są, braci.
I say, isn't this what you cowboys call an ambush?
Czy to przypadkiem nie jest to, co wy, kowboje, nazywacie zasadzką? Jest.
I reckon we'd better get the sheriff's help.
Lepiej wezwijmy na pomoc szeryfa.
Go, Johnny!
Jazda, wesołku.
No need for hysterics.
Ja też nie przepadam za bandziorami.
I'm not fond of angry mobs myself. Sheriff, there's trouble coming your way.
Kłopoty, szeryfie, wpadliśmy w zasadzkę.
We was ambushed.
Yes, I must insist you perform your duty and arrest those lawbreakers.
Właśnie, nalegam, by aresztował pan łamiących prawo.
I am.
Właśnie to robię.
Hands up.
Ręce do góry.
Mind telling me what's going on, Sheriff?
O co chodzi?
I'll tell you what's going on.
Powiem ci, ktoś wrzucił Jacka Rabbita do rzeki.
Jack Rabbit was pushed in the river and there wasn't no accident. Yeah, we found his hat, and this was next to it.
Znaleźliśmy jego kapelusz, a obok niego to moja szpicruta.
I say, that's my riding crop.
Słyszycie?
See? He admits it.
Przyznał się.
Lock him up, Sheriff.
Zamknij go, szeryfie.
Hang on, boys.
Chwileczkę. Cały czas Waldo był ze mną.
Waldo was with me all the time. Arrest him, too.
Aresztować go. Aresztować obydwu.
It seems they had the drop on me.
Dostali mnie.
Yep.
I say, Luke, this is fundamentally illegal.
To bezprawie.
Yep. We've got a heap of troubles.
Właśnie. Sytuacja jest kłopotliwa.
Indeed, it's nearing tea time, and we haven't even had breakfast.
Już pora na podwieczorek, a nie zjedliśmy jeszcze śniadania.
Bad show.
Dear me!
Pora na podwieczorek, a mojego pana nie ma.
Tea time and my master still hasn't returned.
Chyba będę zmuszony spróbować jednego z twoich wypieków.
I may be forced to partake of one of your biscuits.
Saved!
Uratowany.
They're back with my sandwich.
Wrócili. Mają dla mnie kanapki.
Nation, empty saddles.
Siodła są puste.
One horse is jolly.
Wesołek. To znaczy, że Lucky Luke ma kłopoty.
Lucky Luke must be in trouble.
And so must my master.
Zatem mój pan też.
Oh, dear.
I'm glad they caught on, or we'd all be in trouble.
Dobrze, że się połapali, bo inaczej wszyscy mielibyśmy kłopoty.
I didn't ride all this way for nothing, you know.
Nie przegalopowałem takiego szmatu drogi na próżno.
Court will come to order.
Spokój, proszę wstać.
All rise.
Sąd idzie,
The Honorable Judge Roy Spleen presiding.
a przewodniczy mu szacowny Roy Spleen.
Now, before we begin, a moment's silence for a fine, upstanding citizen, Jack Rabbit.
Zanim zaczniemy posiedzenie, uczcijmy minutą ciszy naszego nieodżałowanej pamięci obywatela Jacka Grabita.
All that's left to remember of mine is a special cider bottle.
Została po nim tylko napoczęta butelka jabłecznika.
Mighty interesting.
Interesujące.
The jury has 1 minute to reach a verdict in the case against Waldo Badminton and his partner in crime, Lucky Luke.
Ława przysięgłych ma minutę na uzgodnienie wyroku w sprawie przeciwko Waldo Badmintonowi i jego wspólnikowi, Lucky Luke'owi.
Good heavens, it's a bit of a sticky wicket, what?
Wielkie nieba. Przecież tak się nie zagrywa.
Yep.
To ewidentny faul, jasne, a poza tym oni mają kłopoty.
Besides that, they're in trouble. Get this to Luke.
A biscuit?
Dostarczysz to Lucky Luke'owi?
Yeah, with a message on it.
Ciasteczko z wiadomością.
I'll bring Jolly round the side.
Podprowadzę wesołka gdzie trzeba.
Pardon me.
Bardzo przepraszam, muszę przejść.
Excuse me. Begging my pardon.
Przepraszam.
Oh, dear, how will I deliver this message?
Jak dostarczyć tę wiadomość?
Pardon me.
Najmocniej przepraszam.
Excuse me, please. If you don't mind.
Przepraszam.
Oh.
I haven't pitched since my cricket days, but here goes.
Ostatni raz rzucałem za młodych lat.
Sam Biscuit.
Ciasteczko od Sama.
Jolly
Jolly za oknem.
Time's up. Has the impartial jury reached a guilty verdict?
Czas minął. Czy obiektywna i bezstronna ława przysięgłych uzgodniła wyrok winny?
Those two are guilty.
Obaj są winni.
I'm gonna try something to clear our name.
Musimy się oczyścić z zarzutów.
Keep 'em busy, Waldo.
My pleasure, Luke.
Waldo, zajmij ich czymś. Z przyjemnością.
To be or not to be, that is the question.
Być albo nie być, oto jest pytanie.
Whether 'tis nobler in the mind to suffer the
Jest li zaszczytniej znosić pociski zawistnego losu?
outrageous
He could have at least said hello Tarnation!
Mógłby przynajmniej powiedzieć, cześć stary.
Luke's You'll catch him later.
Luke dał nogę. Złapiecie go później.
Let's finish up with the tenderfoot first.
Najpierw skończymy z tym mięczakiem.
You think Luke's on to our scheme?
A może Luke przejrzał nasz plan?
I'd better go tell the boss.
Powiem szefowi.
Uh-huh. My hunch is paying off, Jolly.
Przeczucie mnie nie myliło.
All that ruckus to go just 2 blocks.
Dwie przecznice.
He could have walked.
Przecież mógł iść pieszo.
Lucky Luke's escaped, boss.
Lucky Luke uciekł.
Do you think he's on to our scheme?
Chyba przejrzał nasz plan.
Ha! He can't prove a thing unless he finds me.
Niczego nie udowodni, dopóki mnie nie znajdzie.
I reckon I have.
Znalazłem!
You fool! Luke followed you.
Ty głupku, Luke cię śledził.
Now get him! Huh?
Załatw go.
Where's my gun?
Gdzie moja spluwa?
I borrowed it. Hope you don't mind.
Pożyczyłem ją.
Now, let's mosey on down to the sheriff.
Chyba się nie obrazisz. A teraz powoli prosto do szeryfa.
First, do you mind telling me how you knew I was still around?
Skąd wiedziałeś, że jestem w pobliżu?
Simple.
To proste. Gdy za pierwszym razem widziałem twoją butelkę, była prawie pełna.
First time I saw your special cider bottle, it was almost full. Today, it's almost empty.
Dzisiaj była prawie pusta.
Since you was the only one allowed to drink from it, I reckon you was still alive and kicking.
A skoro tylko tobie wolno było z niej pić, uznałem, że jesteś zdrów jak ryba.
Pretty smart, Luke, but not smart enough.
Nieźle, ale nie najlepiej.
Hands up.
Rączki do góry.
Not so fast, Sonny.
Ty też je podnieść.
You reach for the sky.
Kolej na ciebie.
Get 'em up, you old codger.
Kindly elevate your hands, innkeeper.
Proszę podnieść ręce, panie barmanie. Dziękuję.
So this is where everybody's gone, and they're playing a new game.
Tu się wszyscy schowali. Jakaś nowa zabawa.
Think I'll join in.
Chyba się przyłączę.
Oh, my. As they say in the States, someone has the drop on me.
Tylko nie to. Jak to mówią, ktoś wziął mnie na muszkę.
He's dropped his gun! Get him!
Rzucił broń, brać go.
You fight pretty good for a butler, Jasper.
Jak na kamerdynera nieźle sobie radzisz.
Thank you, Sam.
Dziękuję.
You're no puny pugilist either.
Z ciebie też niezły bokser.
I say, they're coming back for more.
Jeszcze im mało?
But we're ready for 'em, partner.
Uważaj, nadchodzą.
This game didn't seem so rough when it started.
Ta zabawa wcale nie zapowiadała się tak źle.
Need any help, Luke?
Pomóc ci, Luke?
Appreciate the offer, partners, but things are pretty well tied up.
Doceniam twe chęci, ale to już koniec. Czas na szczęśliwe zakończenie.
The sheriff and the judge were a mite angry at Jack Grabbit's scheme to mock justice, and they threw the book at him and his pals, while Waldo Badminton went from tenderfoot to a well-respected citizen of Broken Spur.
Szeryf i sędzia byli wściekli, kiedy wyszło na jaw, jak Jack Grabbit chciał zakpić z wymiaru sprawiedliwości. Wymierzono najwyższą karę dla całej bandy, zaś Waldo Badminton z Mięczaka stał się szanowanym obywatelem Pękniętej Ostrogi.
Thanks to you, Luke, I'm now a well-respected citizen of Broken Spur.
Dzięki tobie jestem teraz szanowanym obywatelem Pękniętej Ostrogi.
You and your man Jasper have...
Ty i Jasper.
Huh? Jasper?
Jasper?
Sam!
Sam.
What's going on?
Co się tu dzieje?
I say, Jasper, what's the meaning of this?
Wyjaśnij mi, co to wszystko znaczy.
Since your troubles are at an end, sir, I thought I might have a holiday.
Ponieważ pańskie kłopoty się skończyły, uznałem, że należy mi się urlop.
Yeah, old Jasper and me are gonna go prospecting.
Właśnie, Jasper i ja wyruszamy szukać złota. Bo jak mówią na Dzikim Zachodzie, zawsze za górami jest złoto, tylko brać.
As they say out here in the West, there's gold in them there hills.
Have a biscuit, Jasper.
Ciasteczko?
No thanks, Sam.
Dziękuję, ale moje złote plomby by tego nie wytrzymały.
Have to protect the gold in my fillings. Well, good luck.
Zatem powodzenia.
Cheerio. I say, Luke, do you think they'll strike it rich?
Jak myślisz, Luke, trafią na dobrą żyłę?
Luke, where are you?
Gdzie jesteś?
Luke, old chap. Luke!
I'm a poor lonesome cowboy and a long way from home.
Jestem biednym, samotnym kowbojem, ciągle daleko od domu.
And for once, we lost that dumb dog Bushwhack.
Przynajmniej raz udało mi się zgubić tego kundla.
I had to get out of there.
Musiałem się stąd wyrwać.
I just couldn't stand those biscuits.
Te ciasteczka były straszne.
I'm a poor lonesome cowboy.
Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Maciej Guzdek na podstawie tłumaczenia Jacka Gałązki.
I'm a long, long way from home.
Czytał Jan Czernielewski.
And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun.
Dum-dee-dum-dum.
Lonesome cowboy.